Witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałbym przedstawić pewne wskazówki, dobre rady dla młodocianych kolekcjonerów. Dla tych, którzy dopiero zaczynają, którzy najczęściej nie są jeszcze pełnoletni, czyli nie do końca decydują o tym, co robią ze swoim życiem, jednak tutaj rodzice jeszcze mają wpływ. Dla takich osób chciałbym dzisiaj opowiedzieć kilka moich historii i wyciągnąć pewne wnioski do przemyśleń, żebyście się zastanowili nad swoją kolekcją, nad swoimi kolekcjami. Zapraszam do oglądania. Tak, dzisiaj chciałbym troszkę poopowiadać. Dzisiaj nie będę pokazywał żadnych znaczków, dzisiaj nie będę pokazywał żadnych banknotów, monet, zegarków czy innych rzeczy. Dzisiaj chciałbym Wam troszkę poopowiadać o tych początkach kolekcjonowania, o tym, co mi się wydarzyło, co mi się przydarzyło na początku, jak byłem jeszcze dzieckiem i jakie wnioski z tego wyciągnąłem i chciałbym się tymi wnioskami z Wami podzielić. Dlatego dzisiejszy filmik będzie taką pogadanką. Ok, słuchajcie, opowiem Wam dwie, albo nawet trzy historie z mojego życia, które mnie spotkały i dzięki nim wyciągnąłem pewne wnioski, pewne przemyślenia w związku z moimi kolekcjami, w związku z kolekcjonowaniem. Pierwsza historia. Pierwsza historia jest taka, że jako dziecko pod koniec lat 80. i na początku lat 90. zbierałem. Co ja zbierałem? Zbierałem bilety komunikacji miejskiej. O takie bilety komunikacji miejskiej. Jeśli ktoś z Was zbiera lub zbierał lub pamięta z lat 80. i 90. tego typu bilety, no to rozumiecie. Jako dziecko zbierałem, miałem tego naprawdę bardzo dużo. Taki duży worek, jak teraz na przykład, nie wiem, w Biedronce bierzecie siatkę na warzywa, taki woreczek foliowy, to miałem pełny taki worek biletów z wielu lat. Były różne rodzaje tych biletów, i autobusowe, i kolejowe, i miesięczne, i PKS. PKS-y fajne były, takie podłużne, z dziurkowanymi datami. Pamiętam też bardzo dobrze bilety kolejowe, takie kartonikowe. Pamiętam w połowie lat 80., jak przychodziłem na stację kolejową u mojej babci, no to właśnie sprzedawano takie typu bilety, była taka wielka tablica i datowano te bilety. No wy jako młodzi nie pamiętacie już tego typu biletów, ale o co chodzi?
Miałem cały worek tych biletów, no i niestety go wyrzuciłem. Nie wyrzuciłem go z własnej woli, niestety zostałem przekonany przez moją mamę, że jednak to są śmieci, niepotrzebne rzeczy. I teraz jestem już po 40 i żałuję. Naprawdę żałuję, że to wyrzuciłem, bo teraz miałbym naprawdę rewelacyjną kolekcję. Mógłbym je segregować, poukładać, kategoryzować. Naprawdę dużo radości by mi przyniósł ten worek biletów komunikacji miejskiej z różnych miast, nawet ze świata, z zagranicy tam były. Tam dorzucałem, dorzucałem. No naprawdę worek był zacny. Bardzo żałuję, że to wyrzuciłem. Posłuchałem rady mamy, że to niestety są śmieci, nic z tego nie będzie i to leży i tylko przeszkadza, bla, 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 bla. Takie gadanie było tylko. No i niestety wyrzuciłem. No teraz żałuję. Druga historia. Druga historia wiąże się z zegarkiem. Jak byłem dzieckiem, nastolatkiem, nie wiem, z 12 lat miałem, dziadek chyba na urodziny albo tak po prostu w prezencie, bo rzadko go odwiedzałem, bo dziadek daleko mieszka, kupił mi zegarek. Zegarek marki Casio. De facto tego zegarka, który dostałem od dziadka, nie mam fizycznie tego modelu, ponieważ został mi on skradziony. Wtedy miałem, nie wiem, 10-12 lat. Został mi on skradziony na kolonii. Bardzo lubiłem ten zegarek. Nosiłem go wszędzie. Moja przygoda z zegarkami, to jeszcze Wam o tym opowiem, ale co wiąże się z tym zegarkiem? Otóż ja do tej pory pamiętam, że miałem ten zegarek, że on mi się podobał. Ja Wam go pokażę w jednym z następnych filmików, bo kupiłem dokładnie taki sam. Po prostu kupiłem dokładnie taki sam, żeby mieć ten zegarek w swojej kolekcji zegarków. Bo mam też kolekcję zegarków, jeśli nie wiecie. Ale się dowiecie. Także to jest druga historia. Także jakieś wnioski Wam z tego wyciągnę na koniec. Posłuchajcie, posłuchajcie dalej. I trzecią historią, jaką chcę się z Wami podzielić, to również oczywiście wiąże się z kolekcjonowaniem. Kolekcjonowanie może mieć przerwy. Najczęściej ma te przerwy. W moim przypadku ta przerwa miała kilkanaście lat. I chciałbym Wam powiedzieć, że jeśli na przykład w tej chwili coś kolekcjonujecie, wszystko jedno co, nieważne, i wyjdzie tak, że stwierdzicie, no dobra, no na razie ta kolekcja mnie nie interesuje, już się nacieszyłem, to nie wyrzucajcie jej. Broń Boże, odłóżcie na regał, niech ona sobie tam leży, rok, 2, 5, 10, 15 lat, niech sobie leży. Jeść nie woła, jak to się mówi. Bo może być tak, że po 15 latach, po 20 latach wrócicie do tej kolekcji i zaczniecie ją rozwijać.
Ja w ten sposób wróciłem do moich znaczków, wróciłem do banknotów, wróciłem do monet, do zegarków. Wracam. To kolekcjonowanie wraca. Ja kilka lat temu kolekcjonowałem zegarki. Przestałem kolekcjonować jakieś 2-3 lata temu, ze 3 lata temu. Przerzuciłem się na znaczki, których miałem, w kolekcjonowaniu których miałem przerwę jakieś 15 lat. Także kolekcje powracają, kolekcjonowanie powraca, więc jeśli coś w tej chwili zbieracie, tak jak ja te bilety zbierałem, i w danym momencie uważacie, że to jest już niepotrzebne, chcecie się tego nie pozbywajcie się. Jeśli nie musicie finansowo, to się nie pozbywajcie, schowajcie. Jeśli to może leżeć, ta wasza kolekcja latami, to niech leży. Ułóżcie ją dobrze, jakieś dobre segregatory, dobre pudełka, schowajcie gdzieś wysoko do Pawlacza i niech leży. Bo może być tak, że za jakiś czas wrócicie do tego. I to będzie wielki bonus na dzień dobry, że wrócicie do swojej kolekcji i będziecie ją dalej rozwijać. To takie trzy historie chciałem się z wami podzielić. Jakie wnioski z tego wysnułem? Jakie pomysły na kolekcjonowanie, jakie wnioski na życie z tych trzech historii wysnułem? Oczywiście każdy z was z tych historii może coś innego wyciągnąć. Ja wyciągnąłem kilka takich prawd, które chciałbym wam przekazać. Oczywiście możecie się z nimi nie zgodzić, możecie inaczej myśleć, ale to są moje przemyślenia, dzielę się z wami. Pierwsza prawda jest taka, że jeśli coś zbierasz i ci się to podoba, to nie wyrzucaj tego, jeśli nie musisz. Druga prawda jest taka, że kolekcjonowanie ma swoje przerwy. I jeśli ci się znudzi, to nie wyrzucaj, nie sprzedawaj, nie wydawaj, schowaj. I trzecia, nie słuchaj innych, bo inni mają swój sposób myślenia, nie uwzględniają tego myślenia kolekcjonerskiego, które ty masz w głowie i mogą ci sugerować właśnie rzeczy, których nie chcesz zrobić, a ci w jakiś sposób, nie wiem, przymuszą słowem czy sytuacją. Także jeśli kolekcjonujesz, to też nie oczekuj, że dowolna osoba, która przyjdzie do ciebie w odwiedziny, będzie zafascynowana twoją kolekcją, bo najczęściej nie będzie. Bo my, kolekcjonerzy, jesteśmy rozsiani po całym świecie, nie mieszkamy blok w blok, nie ma nas tak dużo, dlatego jeśli kolekcjonujesz, to ciesz się tym, że masz tą piękną kolekcję, która daje ci radość, która daje ci szczęście, która pozwala ci się zrelaksować, odpłynąć w inny temat, nie przejmować się światem dookoła przez jakiś czas. To jest ta radość, to jest to szczęście, to układanie, to segregowanie, to kategoryzowanie, opisywanie, szukanie historii. To jest radość dla kolekcjonera.
Także dziękuję bardzo. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to super, bardzo się cieszę, że obejrzeliście mój filmik do końca. Lajkujcie, subskrybujcie, jeśli możecie i będę bardzo szczęśliwy, jeśli to zrobicie. Dzięki wielkie i trzymajcie się, kolekcjonerzy. Cześć!